Witam ponownie. Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić taki pyszny schab z, ze skórką chrupiącą i z przyprawami. Yy, zapraszam do oglądania filmu. Tutaj mam świeży schab. Schab jest yy, ze skórą. Yy, skóra jest poprzecinana, tak jak widzicie. Yy, skóra jest poprzecinana tylko do yy, mięsa, nie głębiej. Chodzi o to, żeby ta skóra była bardzo chrupiąca po upieczeniu. Schab kładę skórą w dół. Robię to w ten sposób. Nie solimy. Do schabu teraz wlewam wodę. Wody wlewam tyle, żeby przykryć tylko e, skórkę. Nie więcej. I tak uszykowany schab e, wkładam do piekarnika wcześniej nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni i e, piekę e, schab e, trzydzieści minut. Pół godziny minęło e, i tak wygląda schab e, po wyjęciu z piekarnika. Teraz ten schab posolimy. Teraz przełożę na drugą stronę, czyli skórą do góry. Tak to wygląda. I też posolę teraz tą skórę. Dodam suszone goździki, nie za dużo, ale to nada bardzo dobrego smaku. Tutaj mam cynamon, też położę taki kawałek cynamonu. Też da smaku dobrego. Możemy też dać listek laurowy. Tutaj mam takie kawałki listka laurowego. I tak przygotowany schab pieczemy w piekarniku nagrzanym na sto czterdzieści stopni. Pieczemy około dwóch trzech godzin. I tak wygląda schab po wyjęciu z piekarnika. Był pieczony mniej więcej trzy godziny. Po dwóch godzinach zwiększyłam temperaturę z stu trzydziestu stopni na sto sześćdziesiąt. Jak widzicie, skórka jest bardzo Chrupiąca.
I bardzo smaczna. Kolor ma przepiękny. A ja już się z Wami na dzisiaj żegnam i serdecznie dziękuję za uwagę. Z góry serdecznie dziękuję za subskrybowanie mojego kanału. Do zobaczenia i smacznego życzę.